Dzień dobry. Nazywam się Barbara Michalska i odpowiadam za platformę Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć. Kompletne, bezpieczne rozwiązanie do efektywnej pracy. Dzisiejsze firmy borykają się z różnymi problemami, a problemy efektywnej pracy również opierają się na tym, że ciężko nam skatalogować różnego rodzaju zasoby, jakie mamy w firmie, przechowywać. E, spotykamy się również z różnego rodzaju wyzwaniami dotyczącymi na przykład, e, kaskady informacji, e, z góry, z zarządu do pracowników. Na te wyzwania odpowiada rozwiązanie firmy Elastic Cloud Solutions i są ze mną dzisiaj Grzegorz i Łukasz, i którzy przedstawią pokrótce firmę Elastic i jej rozwiązanie.
Witam, dzień dobry, nazywam się Grzegorz Ciwonik, jestem C T O w Elastic Cloud Solutions, odpowiadam za kwestie techniczne i bezpieczeństwo.
Łukasz Skłodowski, prezes zarządu Elastic Cloud Solutions. Odpowiadam za wizję i, i koncepcję naszych produktów, a są nimi gotowe rozwiązania kompatybilne z chmurą Office trzysta sześćdziesiąt pięć i platformą Azure Microsoftu, gotowe rozwiązania w obszarze komunikacji wewnętrznej i produktywności pracowniczej. Tworzymy taki gotowy zestaw narzędzi pod nazwą Elastic Workplace. Są to narzędzia, w których skład wchodzi między innymi taki no, gotowy produkt intranetowy, narzędzie do tworzenia elektronicznych formularzy i procesów biznesowych oraz pracujemy obecnie nad osobistym asystentem pracownika, takim botem, który będzie wspierał pracę w organizacji.
Czyli tam, gdzie pracownicy w firmach mają problemy z komunikacją, potrzebują takich trochę odgórnych, e, w ciekawy sposób podanych informacji o tym, co się dzieje w firmie, e, tam, gdzie chcemy po prostu ich informować i przechowywać w należyty sposób wiedzę, to jak gdyby wasze rozwiązanie przychodzi z pomocą, tak?
Dokładnie. Elastic Workplace wspiera też cyfrową transformację, pomagając organizacjom w tworzeniu miejsca pracy, które jest właśnie bezpieczne, elastyczne i efektywne. Przy wykorzystaniu technologii znanych z rynku konsumenckiego, czyli technologii mobilnych, I O T i też sztucznej inteligencji.
Rozwiązania są oparte o platformę Microsoftu, przede wszystkim o, o Microsoft Azure, który zapewnia nam e, wszystkie narzędzia, które potrzebujemy do stworzenia takich gotowych rozwiązań, e, oraz rozwiązanie jest bardzo silnie zintegrowane z platformą Office trzysta sześćdziesiąt pięć, gdzie e, wspólnie tworzy takie cyfrowe miejsce pracy dla pracowników.
Czyli coś po mojej linii i bazie. A w jaki sposób narzędzie integruje się z Office'em trzysta sześćdziesiąt pięć?
Elastic Workplace wspiera, wspiera pracowników przy pomocy też Office trzysta sześćdziesiąt pięć, pomagając im w przechowywaniu i obiegu dokumentów przy, przy użyciu SharePointa, w rezerwacji, w rezerwacji zasobów przy użyciu na przykład Microsoft Exchange i komunikacji już takiej Na bazie czatu przy pomocy Microsoft Teams.
Wszystkie dane, które są gromadzone w tym naszym produkcie intranetowym, są bezpiecznie przechowywane w bibliotekach dokumentów platformy SharePoint, czyli jakby właśnie na jednym z komponentów Office'a trzysta sześćdziesiąt pięć.
Dobrze, czyli tu padły trzy takie stwierdzenia. Był Azure, był Office trzysta sześćdziesiąt pięć, było bezpiecznie, czyli chmura jest bezpieczna i dlaczego Wasze rozwiązanie też wspiera to bezpieczeństwo chmury?
Tak, chmura przede wszystkim pozwala nam zadbać o bezpieczeństwo w niemożliwym, w normalnym, standardowym podejściu stopniu, ponieważ e, dzięki wykorzystaniu mechanizmów e, chmury Azure możemy stale monitorować, wykrywać, używać inteligentnej detekcji zagrożeń, zabezpieczać te dane i je szyfrować, i też zabezpieczać na poziomie dostępu osobowego, czyli używając e, kont Azure Active Directory. E, I też jakby pozwala nam to skalować nasze globalne rozwiązanie, ponieważ oferujemy też w modelu SaaS, e, używając centrów danych na całym świecie.
No i rozumiem, że w zasadzie pracując na zasadzie infrastruktury on-premise takie rozwiązanie nie byłoby tak bezpieczne, bo po prostu nie da się wyprodukować takiej infrastruktury.
Nie jest możliwe stworzenie, zwłaszcza my tu mówimy o takich bardzo szybkich wdrożeniach na zasadzie, tak jak klienci kupują Office trzysta sześćdziesiąt pięć, my chcemy być tym rozwiązaniem kompatybilni i też zapewnić właśnie takie szybkie wdrożenie. Nie jest możliwe przygotowanie tak gotowej, bezpiecznej infrastruktury u klienta on-premise, zapewniając jednocześnie krótki czas wdrożenia.
Łukasz, właśnie, jaki to jest czas wdrożenia?
Typowo, według różnych badań, intranety wdraża się w różnej wielkości firmach od czternastu do osiemnastu miesięcy. My jesteśmy w stanie zrobić to w dwa do trzech miesięcy, dzięki temu, że nasze rozwiązanie jakby z pudełka pokrywa dziewięćdziesiąt procent takich potrzeb. Zrobiliśmy już analizę tego, co jest potrzebne, z czego firmy korzystają, e, jakie są trendy na rynku, więc jakby ten etap standardowego wdrożenia intranetu w firmie jest już jakby za nami i możemy się zająć już implementacją tak zwanej architektury informacji i, i poszczególnych potrzeb klienta.
Dokładnie, czyli dziewięćdziesiąt procent gotowego, dziesięć procent czego, jak gdyby.
Szczególnie funkcjonalności potrzebnej każdej tak naprawdę firmie.
Czyli jednak taką analizę jakąś podstawową robicie, tak?
Tak już potrzeb, potrzeb ściśle, czasami branżowych, czasami osobowych i wtedy jakby na, na bazie też na naszego, naszej platformy możemy je szybko dodawać.
Dobrze, i dodajmy jeszcze, że ta platforma jest zbudowana też w oparciu o SharePoint, więc jak gdyby też wykorzystuje tutaj to, co jest najlepsze w tej platformie. Dla jakich klientów jak gdyby jest dedykowane wasze, wasze rozwiązanie?
Właściwie jest to rozwiązanie horyzontalne dla wszystkich branż. Wdrożenia, które już mamy zrealizowane w sektorze energetycznym, w bankowości. Tutaj ciekawostką jest jeden z naszych klientów właśnie z branży energetycznej. Dowiedzieliśmy się o tym w ubiegłym tygodniu. Został wyróżniony właśnie za to nasze wdrożenie nagrodą w rankingu Nielsena, Nielsen Norman Group, który taki dosyć prestiżowy ranking, który Co, co roku ocenia i wybiera dziesięć najlepszych intranetów na świecie, więc jest to jedyna firma z Polski w tym rankingu, znalazła się w naprawdę doborowym <laughs> towarzystwie. Więc no może, można powiedzieć, że w pewien sposób to, to rozwiązanie, które wdrożyliśmy, można, znajdując się w tym, w tym, w tym rankingu, wyznacza, można powiedzieć, w pewien sposób trendy rynkowe. A poza tym mamy jeszcze kilkadziesiąt tysięcy użytkowników w naszej usłudze, usłudze SaaS i to są użytkownicy z całego świata, z Chile, R P A, małe, duże firmy. Jedną, jedną z większych niemieckich firm z branży finansowej, która ma sześćdziesiąt tysięcy pracowników, właśnie, właśnie realizujemy takie wdrożenie.
Super, czyli tak, gratuluję Wam serdecznie takiego wyróżnienia. I teraz, gdyby Państwu się podobało takie rozwiązanie, to co zrobić, jak się z Wami skontaktować?
Mamy oczywiście stronę internetową elastic trzysta sześćdziesiąt pięć kropka com. Jesteśmy też dostępni na, w katalogach Microsoftu, w App, AppSource, jest taki sklep z aplikacjami do Office trzysta sześćdziesiąt pięć, więc tam też można znaleźć nasze rozwiązania. I
I pod dzisiejszym tak. filmem również znajdzie się kontakt, jak gdyby, gdyby Państwo chcieli skorzystać z usług Elastic Cloud Solutions. Dziękuję Wam pięknie
dziękuję.
Dziękujemy.
i życzę powodzenia dalej.
Super.